czterdzieści lat temu pan profesor Religa wraz z zespołem, profesorem Bochenkiem i profesorem Marianem Zembalą, w asyście doktora Ryfińskiego, ale przy ogromnej pomocy doktora Kominka, który znieczulał pacjenta, wykonał pierwszy udany przeszczep serca w Polsce. Udany, ponieważ próby pierwszego przeszczepu serca w Polsce podjął się profesor Jan Moll w Łodzi zdecydowanie wcześniej, ale była to próba nieudana. Chory nigdy nie odzyskał przytomności, nigdy nie odzyskał świadomości, zmarł na stole operacyjnym. Biorcą serca był pan Krawczyk. Pan Krawczyk cierpiał z powodu krańcowej niewydolności krążenia. Nie było już dla niego żadnego innego ratunku niż przeszczepienie. Ta krańcowa niewydolność serca została spowodowana u niego masywnymi zawałami, które wówczas nie były leczone. Profesor Religa, podejmując się tego heroicznego na tamten czas wyczynu, był przygotowany, bo wraz z zespołem przygotowywali się teoretycznie i praktycznie ćwicząc na zwłokach do zabiegu przeszczepienia. Jednakże to, co dokonało się piątego listopada, raz jeszcze powtórzę, zmieniło oblicze polskiej kardiochirurgii i kardiologii.